Cześć, witajcie w nowym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy o czerwonych ustach. Jest to absolutny klasyk. Coś, co pasuje nam niezależnie od okazji, możemy nałożyć zarówno na co dzień, jak i także na większe wyjście, czy po prostu na wieczorną imprezę. Kolor, który zdecydowanie daje nam plus 100 do pewności siebie i pasuje absolutnie każdemu, ale z jednym warunkiem, jeśli dobierzemy idealny odcień dla siebie. O czym jest dzisiejszy odcinek? Dzisiaj opowiem Wam właśnie, jak taki odcień dobrać do siebie, do swojej urody, ale nie tylko, ponieważ nasza karnacja to nie jest jedyny punkt, do którego powinniśmy się odnosić, ale wszystkiego dowiecie się dzisiaj. W tym filmie zobaczycie przegląd wszystkich czerwonych szminek z marki Golden Rose, które podzieliłam tonacjami, tak żeby maksymalnie Wam ułatwić zakupy, w szczególności te online, no ale w drogeriach, jak wiemy, też często światło bywa złudne i ciężko nam dojrzeć dokładnie, jaką tonację ma dany produkt. Temat odcinka na pewno przyda się na większe wyjścia typu wesela, studniówki, no ale także na zbliżające się walentynki. Także mam nadzieję, że tutaj moje rady będą pomocne i zapraszam do oglądania dalej. Czerwone szminki, tak samo jak odcienie też naszej skóry, możemy podzielić na trzy główne tonacje. Czyli mamy odcienie chłodne, neutralne oraz ciepłe. W sumie można się troszeczkę pogubić, ponieważ odcieni jest naprawdę dużo. No, oprócz tego, że właśnie mają różne tonacje, także możemy znaleźć jaśniejsze odcienie, odcienie bardziej jaskrawe, ciemniejsze. No i dzisiaj mam nadzieję, że pomogę Wam wybrać taki odcień, w którym będziecie się czuli najlepiej. Odpowiednio dobieramy odcienie czerwieni do odcienia naszej skóry. Oczywiście są od tego odstępstwa, o czym będę opowiadała Wam w trakcie, no, ale żeby zrobić to najefektowniej, to podzielę po prostu odcienie czerwieni na różne tonacje. W trakcie będę Wam opowiadała, do jakiej tonacji skóry takie odcienie będą pasowały najlepiej oraz także to zaprezentuję właśnie w moim makijażu. Stwierdziłam, że w tym filmiku wykonam trzy różne makijaże o trzech różnych tonacjach. Zmienię zarówno odcień swojej twarzy, swojego ciała, używając różnych odcieni podkładów, ale także dopasuję właśnie do danej tonacji, także w tej samej tonacji makijaż oka, żebyście dokładnie mogli zobaczyć, jak każda tonacja wygląda na każdym typie urody. I pierwsza kategoria to są ciepłe odcienie czerwieni. Kategoria, która mam wrażenie, że jest pomijana często przez nas i często się właśnie tych odcieni boimy. I sama kiedyś, myśląc o ciepłych odcieniach czerwieni, miałam w głowie jedynie pomarańczową czerwień, która jest akurat bardzo problematycznym odcieniem i wygląda absolutnie przepięknie, ale na niewielkiej ilości osób. Ale ciepłe odcienie to są także odcienie, które wpadają brąz, akurat brąz dużej ilości osób pasuje, także to jest taki bezpieczny odcień czerwieni. To także koralowe odcienie, takie ciepłe odcienie koralu, czyli mieszanka zarówno różu, jak i ciepłych pomarańczowych tonów właśnie w danej czerwieni i wtedy to jak najbardziej jest zbalansowane i nie jest ten odcień wtedy zbyt ciepły. A co idzie tutaj w parze z ciepłym odcieniem, to fakt, że ciepłe odcienie podkreślają ciepły odcień skóry. Dlatego pasuje idealnie do karnacji o żółtym zabarwieniu, o zabarwieniu oliwkowym.
ale jednocześnie przy tym także optycznie może zarzucać nasze zęby, może podkreślać po prostu, że nasze zęby nie są idealnie białe. I dlatego właśnie powiedziałam, że pomarańczowe odcienie wyglądają pięknie na wielkiej ilości osób, właśnie dlatego, że żeby dany odcień szminki wyglądał pięknie na naszych ustach, musimy się czuć komfortowo nosząc ten odcień, musimy się czuć pewni siebie i czuć, że to jest idealny odcień dla nas. A w momencie, kiedy myślimy o tym, że mając pomarańczową szminkę, nasze zęby wyglądają troszeczkę na zbyt żółte, bardziej żółte niż są zwykle, no to wtedy też nie nosimy tak pięknie tego koloru. I mimo, że sama mam ciepłą tonację skóry, mimo, że uwielbiam ciepłe odcienie cieni na oczach, to takiej czerwieni o pomarańczowej tonacji na moich ustach nie zobaczycie, ponieważ nie czuję się sama komfortowo nosząc taki odcień, mimo że on się najlepiej komponuje z moją tonacją skóry. W momencie, kiedy macie ciepłą tonację skóry, zwróćcie uwagę przede wszystkim właśnie na te czerwienie o ciepłej tonacji. Zwróćcie uwagę na te brązowe odcienie czerwieni, które są jednak bardziej bezpieczne, mniej rzucające się w oczy niż te pomarańczowe czy koralowe i sprawdźcie, czy dobrze się właśnie w nich czujecie. To nie jest jedyny odcień czerwieni, który będzie Wam pasował. Ciepłe odcienie czerwieni będą cudownie wyglądały u osób rudowłosych, niezależnie od tego, jaką tonację skóry właśnie te osoby posiadają. I to jest kolejne kryterium, na które powinniśmy zwracać uwagę w przypadku wyboru naszego odcienia czerwieni, czyli odcień naszych włosów. Tym także się kierujemy, ale nie tylko, ponieważ trzeba zwrócić także uwagę na odcień naszego ubioru, czy to jednorazowo, czy ogólnie, czy lubimy się bardziej w ciepłych odcieniach, właśnie jakichś rudawych, czerwonych odcieniach ubioru, czy jednak sięgamy po takie neutralne, chłodniejsze barwy. No w momencie, kiedy sięgamy po róże, no to jednak pomarańcz może będzie ładnie stapiać się z naszą karnacją, to niestety już będzie gryzła się z naszym ubiorem i do tego oczywiście trzeba nasz odcień szminki dopasować. Ciepłe odcienie czerwieni prezentują się najlepiej na ciepłej tonacji skóry, ze względu na to, że wtedy nie ma tak dużego kontrastu, ponieważ tonacją idealnie zgrywają się właśnie z całym naszym makijażem twarzy i nic zbytnio się nie gryzie. I każdy wybór szminki o krok w inną tonację będzie w dalszym ciągu prezentował się przepięknie na naszych ustach, czyli właśnie takie ciepłe odcienie czerwieni jak najbardziej się odnajdą u osób o neutralnej tonacji skóry. No ale w momencie, kiedy macie chłodną tonację skóry, tutaj nie mówię Wam, że nie możecie takich odcieni używać, ponieważ jeśli lubicie, jak najbardziej droga wolna, no ale po prostu takie ciepłe odcienie wtedy bardzo mocno gryzą się z tonacją skóry, są mocno kontrastujące, przez co też bardzo zwracają uwagę, no i troszeczkę się jednak kolorystycznie gryzą, ale jeśli lubicie kontrasty, jak najbardziej sięgajcie także po takie ciepłe odcienie, niezależnie od tego, jaką macie tonację skóry, ale filmik jest o tym, jak idealnie dobrać, a właśnie posiadając chłodny odcień skóry, lepiej jednak sięgać po inne kategorie czerwieni. Druga kategoria są to czerwienie o neutralnej kolorystyce. W momencie, kiedy przyglądamy się na takie odcienie, nie wybijają się ani ciepłe tony, ani te chłodne niebieskawe.
I tutaj dobrze, żeby w ogóle móc porównać takie odcienie ze sobą, no zrobić sobie swatche na ręku i sprawdzić obok siebie, ponieważ wszystko może się różnić właśnie zależnie od tego, w jakim oświetleniu jesteśmy, sprawdzamy te kolory i w momencie, kiedy sprawdzamy tylko jeden odcień na naszej skórze, może nam się wydawać, że jest o innej tonacji niż jest rzeczywiście. No a kiedy sprawdzimy sobie właśnie jakieś na przykład trzy różne odcienie czerwieni, wtedy dokładnie zobaczycie, która jaki ma ton, ponieważ w takim porównaniu najlepiej będzie to widoczne. I taki neutralny odcień czerwieni, klasyczny, strażacki, czyli odcień, który mam w tym momencie na ustach, jest to odcień, tonacja absolutnie bezpieczna i pasuje każdemu. I tutaj nie patrzymy na tonację naszą skórę, możemy brać takie odcienie w ciemno, ponieważ każdemu będą pasowały, nie będą na twarzy kontrastowały, niezależnie od tego, jaką macie tonację skóry. I tutaj pokażę Wam także, jak prezentuje się ten odcień na neutralnej tonacji skóry, czyli tej najbardziej dedykowanej. Ale jak możecie zobaczyć, na chłodnym typie urody także taki odcień wygląda przepięknie. To jest odcień czerwieni, który nie będzie ani zarzucał nam optycznie zębów, ani także tych zębów nie wybielał. Pasuje praktycznie do każdego koloru włosów, no i tak jak wspomniałam, do każdej tonacji skóry. Trzecia kategoria to są czerwienie chłodnej tonacji. W momencie, kiedy przyglądacie się na takie szminki, one mogą Wam troszeczkę się wydawać lekko różowawe, właśnie wpadające w różowe tony. Mogą się wybijać jakby nuty niebieskości, no ale w dalszym ciągu jest to odcień czerwony. I taki zdecydowanie najlepiej sprawdzi się na chłodnej tonacji skóry, właśnie do takiej tonacji najlepiej się wtopi. Ale także możecie zobaczyć, że na neutralnej tonacji wygląda pięknie. Sama też w przypadku ciepłej tonacji skóry też często taki chłodny odcień czerwieni noszę. Dlaczego? Dlatego, że taki odcień przepięknie optycznie wybiela nasz kolor zębów. I osobiście uważam, że taki ciemniejszy, chłodny odcień czerwieni, kolor wina jest bardzo elegancki i pasuje do każdej tonacji, nie gryzie się zbytnio, no właśnie ładnie wygląda także przy takiej tonacji skóry, jaką osobiście posiadam. Ale jaśniejsze odcienie chłodnej czerwieni, czyli takie, w którym są widoczne różowe tony, według mnie mocno gryzą się właśnie żółtą karnacją i nie do końca wyglądają korzystnie. Według mnie zbyt mocno się gryzą i takich odcieni sama właśnie do takiej tonacji nie radziłabym wybierać. Wtedy lepiej sięgnąć po ciemniejszy odcień. Tutaj gama produktów Golden Rose jest bardzo mocno rozbudowana. No sami mogliście zobaczyć na swatchach, że w każdej kategorii tych odcieni jest dużo i możecie sobie dobrać swój idealny odcień czerwieni spośród swojej ulubionej szminki. I dodatkowo też wypiszę Wam tutaj w opisie te numery właśnie podzielone na tonacje, żebyście mieli to wszystko w jednym miejscu i mogli do tej listy wracać. Przegląd szminek pod względem kolorystycznym pojawił się w trakcie filmu. Teraz opowiem Wam także o właściwościach tych poszczególnych szminek, żebyście wiedzieli, na co zwracać uwagę przy zakupie, jeśli jeszcze no właśnie tych szminek nie testowaliście. Na początek matowe szminki w płynie, czyli osobiście moja ulubiona kategoria i jako pierwsza szminka jest to Longstay Liquid Matte Lipstick Kiss Proof.
Szminka, w którą mam naprawdę wiele odcieni, ponieważ bardzo podoba mi się formuła. Mamy tutaj bardzo fajną konsystencję, która nie jest zbyt gęsta, ale także nie jest lejąca. Idealnie rozkłada się na naszych ustach, mamy tutaj mocny pigment, jesteśmy w stanie idealnie wyrysować kształt ust i nie potrzebujemy do tego celu konturówki. Wykończenie jest totalnie matowe, jednocześnie też nie podkreśla tutaj załamań na naszych ustach, ani tych ust nie wysusza i jest niesamowicie komfortowa do noszenia w ciągu dnia. Najnowsza szminka w gamie produktów Golden Rose, czyli seria My Matte Lip Ink Matte Liquid Lipstick. Szminka, która ma niesamowicie delikatną formułę, którą nakładamy w ultra cieniutkiej warstwie, której absolutnie na ustach nie czuć. Jest to najlżejszy produkt pod tym względem, ale jednocześnie tutaj mamy dużą pigmentację i przepiękne kolory do wyboru. Trzecia i zarazem ostatnia pozycja spośród matowych szminek w płynie to szminka Soft and Matte Creamy Lip Color. Szminka o troszeczkę innym wykończeniu, ponieważ nie mamy tutaj totalnego matu, tak jak w przypadku dwóch ostatnich pozycji, no ponieważ tutaj wykończenie jest takie semimatowe, trochę satynowe, no ale to jest takie wykończenie niezbyt nachalne, bardzo eleganckie, delikatnie odbija się światło od naszych ust i sprawia, że usta wyglądają bardziej soczyście. I jest to szminka, która także ma największe właściwości nawilżające. Ale mam tutaj także dwie klasyczne pozycje w momencie, kiedy nie przepadacie za formułą matowych szminek w płynie. I mam tutaj standardową szminkę w sztyfcie wykręcaną i jest to seria Velvet Matte Lipstick, czyli szminki, które mają formułę satynową, aksamitną, przepięknie suną po ustach, później zastygają na mat, ale taki mat niezbyt tępy, niezbyt płaski, a bym powiedziała taki jakby trochę welurowy. Wyglądają cudownie na ustach, jednocześnie naszych ust nie wysuszając. W tej gamie znajdziemy też najwięcej czerwonych odcieni, ponieważ znajduje się aż 9 pozycji. Na koniec szminka w kredce, czyli seria przez wiele osób uwielbiana Matte Lipstick Crayon. Uwielbiana ze względu na zdecydowanie prostszą aplikację niż w przypadku takiej standardowej szminki w sztyfcie. No tutaj ze względu na mały kształt jesteśmy w stanie idealnie wyrysować nasze usta i nie potrzebujemy do tego pędzelka. Przepiękne kolory, mocne krycie, matowe wykończenie, aksamitny i trwały efekt. Tak naprawdę każda z tych szminek charakteryzuje się zarówno mocnym kryciem, jak i także długą trwałością, także tutaj możecie sobie dokładnie wybrać, na którą formę aplikacji lubicie, ale także właśnie ulubione wykończenie swatcha mogliście zobaczyć na ekranie w trakcie filmu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny i że częściej będziecie sięgać po czerwone szminki, że będziecie czuli się lepiej właśnie w idealnie dobranym dla siebie odcieniu. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!